Zawsze pokazuję triki makijażowe, ale dzisiaj już po balu, po pięciu godzinach naprawdę na w plenerze gorąco, chcę Wam pokazać mój makijaż. Nic nie spłynęło, nie odpłynęło. Co poprawiłam, to jedynie usta, ale podkład, konturówka, wszystko idealnie się trzyma. Co zabrałam ze sobą do mojej torebeczki? To właśnie chusteczki absorbujące sebum, oczywiście lustereczko w razie potrzeby i szminka, którą zrobiłam poprawkę. Jeżeli chodzi o chusteczki absorbujące sebum, użyte raz, makijaż jest nienaruszony. Naprawdę fantastyczny sposób na poprawkę, jeżeli się mocno pocisz albo masz skórę mieszaną lub tłustą. No i zobaczcie, dzisiejsze moje przebranie na bal unijny. Szybciutka poprawka, zawsze do każdej torebeczki się zmieści. Polecam, jeżeli będziesz potrzebować w plenerze spędzić więcej godzin, ale mieć poczucie właśnie takiego komfortu i makijażu, który będzie pięknie wyglądał do końca imprezy. Pytaj o szczegóły, pytaj o kosmetyki, pytaj o triki. Skontaktuję się z Tobą, zostaw koniecznie komentarz. Wszystkie kosmetyki są dostępne u mnie, możesz wypróbować lub zamówić.